Z każdej strony słyszysz, że warto zarejestrować swój znak towarowy. To w końcu rozpoznawalność i prestiż Twojego biznesu oraz ochrona przed nieuczciwą konkurencją. Decydujesz, że chcesz zastrzec znak i chronić swoją firmę. Ale jak to zrobić? Spokojnie, w tym filmie wytłumaczę procedurę krok po kroku. Cześć, nazywam się Karolina Bohdanowicz i w Prawnej jestem specjalistą do spraw znaków towarowych. Pomogliśmy zarejestrować naszym klientom już blisko 3,5 tysiąca znaków towarowych. Pomożemy zarejestrować również i Twój znak towarowy. To zaczynajmy. Jak uzyskać wymarzone R w kółeczku obok nazwy lub logo naszej firmy? Właśnie, najpierw musimy zdecydować, co chcemy objąć ochroną. Wyjaśniamy to dokładnie w tym wideo. Jeśli mamy już wybrane słowo lub grafikę, zgłaszamy się do Urzędu Patentowego Rzeczypospolitej Polskiej z siedzibą w Warszawie. W tym przypadku nasza marka będzie chroniona na terenie Polski. Zanim złożysz wniosek, warto sprawdzić, czy wybrany przez Ciebie znak nie został już zarejestrowany przez kogoś innego. Możesz skorzystać z baz udostępnionych przez Urząd Patentowy lub poprosić o pomoc profesjonalistę. Na naszej stronie internetowej możesz również wykonać bezpłatną weryfikację. Kolejnym krokiem jest wypełnienie i złożenie podania w Urzędzie Patentowym. Musisz w nim zawrzeć dane osoby zgłaszającej znak towarowy oraz towary lub usługi, dla których znak ma być zastrzeżony. To tak zwana klasyfikacja nicejska. Pamiętaj też o wniesieniu opłaty. Ile zapłacisz? 450 zł za zgłoszenie znaku towarowego w jednej klasie nicejskiej. Jeśli złożysz dokumenty w formie papierowej, a 400 jeśli przez internet. Opłata za każdą następną klasę wynosi 120 zł. Trzecim punktem na Twojej drodze do uzyskania ochrony znaku towarowego jest badanie wstępne, czyli weryfikacja przez Urząd Patentowy. Sprawdza on zgłoszenie pod względem formalno-prawnym. Jeśli urzędnicy zauważą jakieś braki, wezwą Cię do uzupełnienia dokumentacji. Do 2 tygodni od daty zgłoszenia urząd ujawni też Twoje zgłoszenie w swojej wyszukiwarce. Dzięki temu inne podmioty będą mogły zapoznać się z Twoim zgłoszeniem i mają szansę zgłosić uwagi, które według nich wykluczają możliwość zarejestrowania takiego znaku. Następnym punktem jest badanie merytoryczne. Urząd sprawdzi, czy zgłoszone oznaczenie może być zarejestrowane jako znak towarowy. Jeśli urząd nie stwierdzi przeciwwskazań do rejestracji, to opublikuje Twój znak w Biuletynie Urzędu Patentowego. Od tego momentu inne podmioty mają 3 miesiące na wniesienie sprzeciwu. Tutaj mamy rozwidlenie dróg i możliwości. Jeśli nie wpłynie żaden sprzeciw, to Urząd Patentowy wyda decyzję o udzieleniu prawa ochronnego. Natomiast jeśli ktoś ten sprzeciw zgłosi, no to opcje są dwie. Można rozstrzygnąć spór polubownie, a jeśli nie uda się to w ciągu 2 do 6 miesięcy, to Urząd Patentowy sam zajmie się rozstrzygnięciem sprzeciwu. Jeśli uzna go za słuszny, nie przyzna ochrony. Jeśli oddali go, znak towarowy zostanie zarejestrowany. Opłata za pierwszy okres ochrony wynosi 400 zł za każdą klasę nicejską. Ostatnim krokiem jest ogłoszenie przyznanego Ci prawa ochronnego w wiadomościach Urzędu Patentowego.
I wydanie świadectwa ochronnego. Kosztuje ono 90 zł. Uff, przebrnęliśmy przez cały proces rejestracji znaku towarowego. W rzeczywistości trwa on około 6 miesięcy, jeśli nie wpłynie żaden sprzeciw. Jeśli nie chcesz sam składać wniosku o ochronę nazwy firmy lub jego logo, boisz się ryzyka błędów i odrzucenia wniosku, zgłoś się do nas. Zajmujemy się rejestracją znaków towarowych od 2013 roku i pomogliśmy już naszym klientom zarejestrować blisko 3,5 tysiąca znaków towarowych. Wiemy, jak zrobić to skutecznie, co potwierdzają opinie zadowolonych klientów. 99,8% z nich poleciłoby nas dalej. Jeśli ten film był dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę w górę, a my widzimy się w następnych nagraniach dotyczących ochrony znaków towarowych. Do zobaczenia.